Państwa nie rodzą się z czyjejś łaski, nie pytają o pozwolenie i nie czekają na zgodę. Państwa rodzą się z żelaznej woli i żyją dzięki brutalnej sile. Rosną na strachu wrogów. I posłuszeństwie swego ludu. Moją wolą było ustanowić tę granicę. I nie pytałem nikogo o zgodę, bo miałem siłę, by tego dokonać. Oto moja idea. Poznaj ideę piastowską z nowym numerem Polityki Narodowej. To idea suwerennego, sprawnego możliwie jednolitego etnicznie państwa narodowego, które prowadzi świadomą politykę racji Numer już dostępny w wybranych sklepach.